Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Gabriela Deda i witam Cię w kolejnym odcinku na kanale Oribunny. Zbliża się czerwiec, a to oznacza oczywiście tęczowe zaczytanie. Ja nie biorę udziału w żadnych akcjach typu Victober albo November z Nonfiction, nic z tych rzeczy, ale w czerwcu zawsze muszę czytać queerowe książki i dzisiaj przychodzę do Ciebie z filmem takim dwuczęściowym. Po pierwsze polecę Ci te pozycje, które uważam, że są warte Twojej uwagi, które naprawdę warto poznać, szczególnie w czerwcu, jeśli masz ochotę świętować Pride Month właśnie literacko. A po drugie będzie to taki mój T B R, on nie będzie realistyczny, bo tych książek mam dużo i na pewno nie zdołam wszystkich przeczytać w czerwcu, ale stwierdziłam, że pokażę Ci wszystko, co mam, żebyś też mogła się troszkę zainspirować, więc pierwsza część będzie taka z polecajkami, co już znam, przeczytałam i wiem, że naprawdę warto. Druga część będzie taka bardziej ku inspiracji, czyli coś, czego jeszcze sama nie czytałam, ale mam zamiar niedługo poznać, więc od razu zapraszam Cię na moc tęczowych inspiracji. Jeśli w czerwcu masz przeczytać jedną książkę z okazji Pride Month, to niech to będzie Tak to już jest Lori Frankel. Książka, którą się tutaj zachwycam już od roku, która mm, totalnie mnie pochłonęła, bardzo, bardzo mi się spodobała. Jest to książka o transpłciowości. Mały cztero-pięcioletni chłopiec w pewnym momencie zaczyna sobie uświadamiać albo zaczyna czuć, że bycie chłopcem to nie jest do końca to, co mu odpowiada. Mamy tutaj właśnie taką bardzo rodzinną, zabawną, ale również bardzo przejmującą historię właśnie chłopca, który powoli, powoli dochodzi do wniosku, że jednak czuje się bardziej jak dziewczynka. I mamy w tej książce perspektywę głównie jego matki, tego jak to wszystko wpływa na życie całej rodziny, nie tylko tego jej najmłodszego dziecka, ale również jego starszego rodzeństwa, no i właśnie rodziców. Na szczęście Claude trafił do bardzo wspierającej rodziny, to znaczy trafił, urodził się w bardzo wspierającej rodzinie, e, która pomaga mu przejść przez te wszystkie problemy, z którymi e, muszą mierzyć się e, osoby, które nagle zaczynają odkrywać swoją seksualność i swoją tożsamość, szczególnie gdy dzieje się to na tak wczesnym etapie jak właśnie u cztero- czy pięciolatka. No ale niestety wsparcie rodziny to nie wszystko, ponieważ transfobiczne społeczeństwo tutaj odgrywa równie dużą rolę, niestety negatywną. No i to jest taka właśnie rodzinna historia o pokonywaniu pewnych przeszkód, ale również o tym, że nie zawsze to wsparcie rodziny jest wystarczające, że ono nie zawsze sprawi, że dorastanie, odkrywanie siebie będzie przebiegało bardzo łatwo i przyjemnie.
Ale ta książka nie jest napompowana, ona bardzo często jest przekłuwana taką dawką humoru, też jest napisana świetnym, lekkim, wciągającym językiem i choć wydawać by się mogło, że ta książka jest całkiem gruba, ma prawie pięćset stron, to czyta się naprawdę fantastycznie i ja ją pochłaniałam. Tak to już jest, to jest według mnie najlepsza książka z reprezentacją osób transpłciowych, jaką do tej pory czytałam. Nie czytałam ich dużo, ale tak to już jest, jest zdecydowanym liderem i nie sądzę, że prędko znajdzie się pozycja, która z tej pozycji lidera ją strąci. Więc jeśli masz przeczytać jedną książkę z okazji Pride Month, niech to będzie. Tak to już jest. Naprawdę z całego serca polecam. We mnie siedzi od roku, odkąd ją właśnie w czerwcu ubiegłego roku przeczytałam i opowiadam o niej wszędzie, każdemu, kto tylko chce słuchać, namawiam do kupowania, namawiam do polowania na nią, szczególnie że w Polsce jest bardzo, bardzo mało popularna, w ogóle się o niej nie mówi i e, nikt jeszcze o niej nie słyszał, dopóki um, ja um, o niej nie opowiadam w gronie moich znajomych oczywiście, więc um, polecam jeszcze raz tutaj i z całego serca zachęcam do przeczytania. A jeśli z okazji Pride Month chcesz przeczytać dwie książki, no to jeszcze drugą pozycją niech będzie Wierzyliśmy jak nikt Rebeki McKay, czyli książka roku w dwa tysiące dwudziestym roku. Właśnie to była jedna z najlepszych pozycji, jaką udało mi się wtedy przeczytać. Do teraz siedzi we mnie bardzo głęboko, bardzo mocno. Mamy tutaj dwie linie czasowe. Z jednej strony mamy lata osiemdziesiąte w Stanach Zjednoczonych, w okolicach Chicago, gdzie rozpoczyna się epidemia AIDS, choroba, która jest nowa, nie za bardzo wiadomo, co z nią zrobić, jak się zabezpieczać, czy w ogóle warto się zabezpieczać, czy można się zabezpieczyć. Mamy głównego bohatera, który obserwuje otaczającą rzeczywistość, w której raz za razem odbierani mu są przez chorobę kolejni przyjaciele, znajomi. Jest to bardzo przejmująca pozycja. A z drugiej strony mamy współczesną linię czasową, która, przyznaję, podobała mi się mniej i szczerze mówiąc nawet już nie pamiętam dokładnie, o co w niej chodziło, bo kiedy myślę o Wierzyliśmy jak nikt, ostatnio tak sobie to uświadomiłam, że kiedy myślę o tej pozycji, to myślę właśnie o tej linii czasowej z lat osiemdziesiątych. Ona poruszyła mnie bardzo, bardzo mocno. I jest to książka trudna i jest to bardzo emocjonująca um, lektura, ale z drugiej strony autorka znów ma tutaj taką um, potężną umiejętność przekłuwania tego balonika powagi jakimś żartem, jakimś komizmem. Bardzo dobrze jej to wychodzi i nie jest to sztuczne, a w czytelniku troszkę to powietrze schodzi i może śmiało czytać dalej. Ja również tę książkę pochłonęłam bardzo szybko, polecam ją z całego serca.
Trudna, ważna, bardzo potrzebna. Cieszę się, że po nią sięgnęłam. Nie mogę się doczekać kolejnych książek tej autorki. Mam nadzieję, że coś się ukaże i coś nam napisze ciekawego. I jeśli masz ochotę na naprawdę wartościową literaturę, no to Wierzyliśmy jak nikt na pewno świetnie się tutaj sprawdzi. Moja kolejna ubiegłoroczna queerowa lektura to Tamte dni, tamte noce. Książka, po którą sięgnęłam tak troszkę z przypadku. Ja oglądałam film przed czytaniem książki, który mi się podobał, ale nie jakoś przesadnie. Natomiast książka zrobiła na mnie bardzo, bardzo duże wrażenie. Bardzo mi się podobała i ona jest um, warta przeczytania w czerwcu, nie tylko ze względu na Pride Month, ale przede wszystkim na klimat, jaki w tej książce jest, ponieważ mamy tutaj upalne lato we Włoszech, zapach mirabelek i brzoskwiń w tle, szum morza, wspaniała historia miłosna, pełna pożądania w najlepszym wymiarze, w najlepszej wersji, takiego pożądania bardzo sensualnego, właśnie emocjonalnego. To nie jest erotyk, to nic z tych rzeczy, to jest taka piękna właśnie historia miłości pomiędzy chyba szesnastoletnim chłopakiem a dwudziestokilkuletnim pisarzem, coś takiego. Ta relacja rozwija się w swoim tempie, ona musi przejść pewne etapy, musi pokonać pewne przeszkody. Czy kończy się happy endem? No, nie powiedziałabym, chociaż nie chcę tutaj e, oczywiście spoilerować i e, zdradzać zakończenia, więc nie będę tego robić, ale nie jest to też taka oczywista lektura, która zmierza w takim bardzo oczywistym kierunku, którego można by się po romansach spodziewać. Ja w ogóle nie nazwałabym tego romansem, no ale z racji tego, że miłość jest tutaj na pierwszym planie, no to wiem, że niektóre osoby mogą tę powieść tak zakwalifikować. Dla mnie to w ogóle nie idzie w takim kierunku, to jest piękna powieść, literatura piękna, prędzej, mm, wspaniale napisana. Ten język, do tej pory pamiętam ten język, ja się w nim tak zanurzałam i chciałam, żeby mnie otulał. Naprawdę fantastyczne pióro autora. Mm, I jestem cały czas, przez cały ten rok biłam się z myślami, czy sięgać po drugi tom, bo jest też kontynuacja tej historii, ale dla mnie Tamte dni, tamte noce to jest historia skończona i ja chyba nie chcę grzebać w dalszych losach tych bohaterów. Wydaje mi się, że pierwszy tom jest wystarczający i drugi tom tylko mnie sfrustruje, więc na razie odpuszczam, ale za tym językiem tęsknię bardzo mocno. Za językiem, za klimatem, za tą sensualnością, pożądaniem wiszącym w powietrzu. Fantastyczna rzecz. Jeśli szukasz nie tylko queerowej lektury na um, Pride Month, ale przede wszystkim fantastycznej powieści z takim mocnym, wakacyjnym klimatem, letnim, gorącym, to będzie idealna pozycja. Jedna z najważniejszych książek ubiegłego roku, czyli Dziewczyna, kobieta inna Bernardine Evaristo. Mamy tutaj kilkanaście mm, opowiadań czy historii czarnoskórych kobiet żyjących w Londynie, czy w ogóle w Anglii, bo chyba nie zamykamy się tutaj na Londyn. W każdym razie są to kobiece historie, ale jest tutaj duża reprezentacja, jest, są osoby transpłciowe, osoby homoseksualne, piękne, bardzo trudne też historie, które warto poznać zdecydowanie. Ja na pewno będę do tej książki wracać, bo gdy ją czytałam po raz pierwszy, to czytałam ją w pośpiechu, żeby zdążyć na spotkanie klubu książki, w którym akurat ją omawialiśmy, a uważam, że te historie warto poznawać w swoim tempie, powoli, bez pośpiechu i ja na pewno właśnie z tego względu chcę do Dziewczyny, Kobiety Innej wrócić. Jeszcze nie teraz, bo jeszcze zbyt dobrze tę historię pamiętam, ale na pewno e, kiedyś jeszcze mm, o niej tutaj usłyszę, że jak będę ją czytać ponownie, bo wydaje mi się, że naprawdę warto ją poznać. Zresztą wszystkie te nagrody, nominacje do nagród mówią same za siebie. To jest literatura bardzo piękna, którą e, warto poznać, otwierająca oczy, z, zmuszająca do pewnych przemyśleń i też świetnie napisana. Aga Zano, tłumaczka, no tutaj zrobiła fantastyczną robotę, więc no, Dziewczyna, Kobieta Inna, myślę, że nie trzeba Ci tutaj tej książki przedstawiać, myślę, że też nasłuchałaś się o niej już wystarczająco. No a jeśli nie, to w razie czego przypominam, że naprawdę po Dziewczynę, Kobietę Inną po prostu warto sięgnąć. Hicior ostatnich miesięcy, czyli Heartstopper komiksy. Ja przeczytałam trzy tomy, chociaż już wyszedł czwarty jeszcze przede mną, ale wszystkie trzy tomy wciągnęłam w jeden dzień. To była taka książka, taki komiks, przy której bardzo się wzruszyłam. Naprawdę łzy stawały mi w oczach co chwilę, ale to były takie łzy bardzo pozytywnego wzruszenia, takie łzy nadziei, że być może e, młodzi ludzie będą mogli tworzyć swoje związki w taki sposób, w jaki są te związki przedstawiane właśnie tam, że to odkrywanie swojej seksualności może wyglądać e, normalnie, nie musi być traumatyczne, nie musi być zawsze problematyczne e, i być może kiedyś nastanie taki czas, e, że zrobienie coming outu to nie będzie jakaś wielka, poważna rzecz i to nie będzie coś strasznego, tylko to będzie po prostu normalne stwierdzenie faktu. Bardzo sobie tego życzę. I Heartstopper to jest taka cieplutka historia o związku dwóch chłopaków. Jeden jest już wyautowany, drugi dopiero zaczyna poznawać swoją seksualność i powoli zaczyna sobie uświadamiać, że chyba jest biseksualny i mamy tutaj jego drogę, to jakiego wsparcia potrzebuje, jakiego wsparcia dostaje, jakie wsparcie dostaje.
Fantastyczna rzecz, piękna kreska, bardzo wzruszająca, ciepła historia. To jest taka po prostu ciepła bułeczka, którą się je owiniętym, będąc owinięta kocykiem. Fantastyczna rzecz. Dla mnie naprawdę przefantastyczna, cudowna, ciepła, kochana lektura. Tak jak mówię, wciągnęłam wszystkie trzy tomy w jeden wieczór, nie mogę się doczekać czwartego i z całego serca polecam, chociaż oczywiście trzeba brać pod uwagę to, że jest to książka przesłodzona. I wiem, że niektórzy mają ten próg dość wysoko zawieszony. Ja zresztą mam ten próg słodkości bardzo wysoko, ale tutaj mi to zupełnie nie przeszkadzało, po prostu pochłonęła mnie ta historia bez reszty. Kolejna bardzo głośna książka, czyli Siedmiu mężów Evelyn Hugo, Taylor Jenkins Reid. Ja e, długo chciałam tę książkę przeczytać, bo byłam bardzo ciekawa tych wszystkich opinii. Mm, ja przeczytałam ją w maju, więc jestem na świeżo. Mm, dla mnie to jest bardzo taka przyjemna, ciekawa lektura, takie czytadło. Mm, to nie jest książka pokroju Wierzyliśmy jak nikt, gdzie jednak e, to jest literatura piękna. Tutaj powiedziałabym, że to jest takie właśnie wakacyjne, letnie, wiosenne czytadło, które no, ciągnie się, wciąga się bardzo szybko, bo to muszę przyznać, że jeśli chodzi o dynamikę, to Taylor Jenkins Reid potrafi bardzo dobrze zbudować dynamikę, na tyle dobrze, że nie, nie ma się ochoty tej lektury odkładać, a jednocześnie kiedy już się czyta, to nie czuje się, kiedy te kolejne strony mijają. Naprawdę dynamika taka fabularna tutaj jest bardzo, bardzo dobra, ale właśnie to sprawia, że ta książka jest takim czytadłem, bo nie zawsze tutaj jest taka przestrzeń i możliwość na taką zadumę, na zastanowienie się, ale nie ukrywajmy, nie zawsze potrzebujemy się nad książkami zadumać, czasami potrzebujemy po prostu miłej, przyjemnej lektury i wydaje mi się, że Evelyn Hugo właśnie taką książką jest. Dlaczego znajduje się w queerowych polecajkach? No wydaje mi się, że jest to dość oczywiste. Mamy tutaj potężną reprezentację osób biseksualnych, osób homoseksualnych, w przeróżnych um, wariantach i um, z przeróżnymi doświadczeniami, może tak. Um, nie chcę tutaj zdradzać kto, jak, dlaczego, <laughs> bo no, dla mnie to były pewnego rodzaju zaskoczenia tutaj, więc oczywiście nie będę nic, nic zdradzać, ale no, ten temat um, odkrywania swojej seksualności, szczególnie w latach tam których sześćdziesiątych powiedzmy w Hollywood, no jest bardzo, bardzo ciekawy i wydaje mi się, że e, ciekawie ugryziony też przez autorkę. Um, dlatego jeśli masz ochotę na coś lżejszego, ale nadal e, w, z okazji Pride Month, no to myślę, że Taylor Jenkins Reid nieźle się tutaj sprawdzi. Moją ostatnią queerową polecajką, którą sama przeczytałam, jest Pieśń o Achillesie. Książka przepięknie wydana, ale mm, która nie spodobała mi się jakoś bardzo, mm, ale wiem, że podoba się wielu, wielu osobom e, i ja też nie uważam, że to jest zła książka, dlatego postanowiłam mimo wszystko o niej tutaj opowiedzieć. Mamy tutaj oczywiście nawiązanie do mitu o Achillesie i w ogóle mitologia grecka, więc jeśli lubisz takie klimaty, no to na pewno ta książka Ci się spodoba. Mój problem z nią był właśnie taki, że ja nigdy za mitologią nie za bardzo mm, przepadałam, więc wydaje mi się, że to stąd brak mojego zachwytu, jeśli chodzi o tę powieść. Ale mamy tutaj właśnie Achillesa, Patroklesa i ich romans, ich rozwijającą się e, miłość, a w tle oczywiście wojna trojańska, Achilles jako ten um, najważniejszy heros, który cieszy się ogromną popularnością i łaską bogów. Dobrze napisana rzecz, przyjemna. Dla mnie to była taka książka właśnie do przeczytania i zapomnienia, ale wiem, że w niektórych wzbudza bardzo, bardzo dużo emocji, dlatego sygnalizuję, że ja przeczytałam, nie odradzam, nie polecam też tak z całego serca i jeśli miałabyś wybierać sobie z tego zestawienia jedną albo dwie książki, no to zdecydowanie któraś z tych poprzednich yy, przedstawionych przeze mnie pozycji sprawdzi się moim zdaniem lepiej, ale jeśli masz yy, spore moce przerobowe albo to wszystko, co już poleciłam, przeczytałaś, no to jeszcze zostaje Pieśń o Achillesie. Miłe czytadło yy, przedstawiające po prostu miłość dwóch na początku chłopców, później już mężczyzn. Przechodzimy teraz do mojego T B R-u. Ja nie robię T B R-ów, bo ja nigdy nie potrafię sobie zaplanować książek, które będę czytać, więc w ogóle odpuszczam jakiekolwiek planowanie. Jestem taką bardzo emocjonalną czytelniczką i sięgam po prostu na to, na co mam ochotę. No ale tak jak mówiłam, w czerwcu zawsze chcę czytać queerowe książki. Co więcej, ja sobie zawsze te wszystkie queerowe książki, które mam w domu, zostawiam na czerwiec. E, chociaż wiem, że nie wszystkie zdążę przeczytać, ale no z jakiegoś powodu sobie zostawiam. Więc teraz pokażę Ci książki, które mam w domu i które e, chciałabym przeczytać. Niekoniecznie w tym miesiącu, bo na pewno nie zdążę wszystkich, ale w czerwcu będę chciała przez cały miesiąc czytać właśnie e, queerowe pozycje, więc no część z nich na pewno e, tutaj w podsumowaniu czerwca się znajdzie. Zacznę od książek, które kupiłam sobie mm, dosłownie dwa dni temu na targach książki, yy, czyli mm, serię z wydawnictwa Dziwny Pomysł, tak zwaną tęczową serię. Mamy dopiero cztery tomy, yy, będą jeszcze kolejne. To, co jest ciekawe w tych książkach, to to, że one są napisane przez y, autorów z krajów, których zazwyczaj nie czytam. Na przykład mamy Finlandię, mamy Grenlandię, mamy Kazachstan i chyba Norwegię.
Nie jestem pewna tego czwartego, ale tak mi się wydaje. No naprawdę coś świetnego. Nie wiem, o czym są te książki tak w konkrecie. Wiem, że tutaj chyba ta żółta porusza mm, temat transpłciowości. Nie, nie, nie żółta, tylko pomarańczowa. Tak, pomarańczowa książka jest o transpłciowości i ona chyba najbardziej mnie mm, ciekawi. Po lecie wszystko będzie inaczej, więc taki jest tytuł. Zielona dni naszego życia. Ja nie będę opowiadać, o czym są te książki, bo naprawdę nie kojarzę. Jeszcze nie chciałam się wczytywać tutaj w tył, żeby po prostu sobie sama nie spoilerować, szczególnie że będę sięgać po nie niedługo. Czerwona, bliżej już się nie da i żółta Homo sapienne. Ym, więc no wydaje mi się, że coś mi się uda. Może nie wszystkie, ale chociaż może ze dwie. Na pewno chciałabym właśnie tę pomarańczową przeczytać. Ta żółta też mnie ciekawi, dlatego że to jest pierwsza grenlandzka powieść przetłumaczona na polski, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa. W ogóle seria pięknie razem wygląda, ma piękne ilustracje, layout fantastyczny, no i oczywiście to, że jest tęczowa, więc jak już będzie cała i się ją tak ustawi w tęczę, no to będzie wyglądała przepięknie. Felix Ever After, czyli książka, którą kupiłam oczywiście z przypadku, bo jestem dzieckiem reklamy i nie miałam zamiaru jej czytać, ale jak widziałam te wszystkie opinie w tamtym roku, te wszystkie recenzje, no to stwierdziłam, że dobrze, kupię i będę miała na tegoroczny czerwiec. I Felixa na sto procent przeczytam tego roku, bo już leży tak długo um, na mojej półce, że już po prostu sobie nie mogę tego odpuścić. <laughs> I um, czy ta książka mi się spodoba? Szczerze mówiąc nie sądzę. Wydaje mi się, że to będzie książka bardziej dla młodszych czytelników, nie dla mnie, ale przeczytam, bo te wszystkie recenzje, zachwyty kuszą, kuszą, więc zobaczę, o co było tyle szumu. Wiem, że Felix ma swoje problemy, jeśli jako książka, które gdzieś tam przez recenzentów były poruszane, więc tym bardziej jestem ciekawa. Mam nadzieję, że nie rozczaruję się tak na maksa, że może się pozytywnie zaskoczę, zobaczymy, ale Felix na milion pięćset procent będzie przeze mnie przeczytany tego miesiąca. Polacy pod tęczową flagą, coś co sobie kupiłam nie tak dawno, bo w tym roku miała ta książka premierę. W ogóle jest ślicznie wydana, bo w środku ma właśnie mm, strony takie tęczowe i ma też e, na przykład cytaty mm, właśnie, właśnie tęczowe, więc bardzo mi się podoba to, jak ta książka jest wydana. Ym, to jest książka o Polakach pod tęczową flagą, czyli o mm, osobach L G B T plus w Polsce, ich relacje, ich bolączki, ich problemy mm, i tutaj właśnie na naszym polskim podwórku, więc bardzo, bardzo jestem tego ciekawa, <laughs> chociaż nie ukrywam, że muszę się tutaj przygotować na takie srogie, emocjonalne bagno, bo wiem, że nie będę zadowolona z tego, co tutaj przeczytam, że będzie mi smutno, że będzie, że będę zła, sfrustrowana, ale tym bardziej dlatego właśnie chcę tę książkę przeczytać niedługo, bo im bardziej jest człowiek sfrustrowany, tym więcej ma energii, żeby działać.
Takie jest moje zdanie, dlatego Polacy pod tęczową flagą na pewno będę starała się przeczytać. Czy mi się uda w tym miesiącu, nie wiem, zobaczymy, ale no jest to książka, którą bardzo, bardzo chciałam sobie kupić, więc no nie mogę się doczekać. Jest też druga książka ze świadectwami osób L G B T Q plus w Polsce. Cała siła, jaką czerpię na życie. No to jest dopiero książka, na którą czekałam, ale jej na pewno w tym miesiącu nie przeczytam, bo jak widzisz, jest potężna. Ta książka ma prawie tysiąc stron, tam dziewięćset dziewięćdziesiąt i jest jeszcze w takim dużym formacie. No jest w ogóle przepięknie wydana, bo każda część okładki ma inny kolor, więc super. No i to również będzie książka, która emocjonalnie mocno mnie przetyra, no ale tak jak mówię, jestem na to gotowa i trochę na to liczę. I jejku, bardzo chciałabym tę książkę przeczytać, ale nie ukrywam, że ta um, objętość mnie odstrasza troszkę i w czerwcu na pewno nie będę jej czytać, bo gdybym chciała ją przeczytać w czerwcu, no to musiałabym ją czytać chyba cały miesiąc, um, więc ją sobie zostawię na troszkę później, ale mówię, że jest, że mam ją, szczególnie, że to jest nowość z wydawnictwa Charakter. Um, I um, no myślę, że to jest książka, którą warto się zainteresować. Widziałam już pierwsze recenzje i um, no naprawdę podobno jest to bardzo, bardzo dobra rzecz, więc wspominam o niej, że jeśli szukasz um, czegoś takiego porządnego, jakiegoś opracowania właśnie pamiętników, relacji z polskiego podwórka, no to tutaj masz tego bardzo dużo, prawie tysiąc stron. Upamiętnienie z wydawnictwa Cyranka, jedna z nowości niedawnych. Książka, o której nie wiem za dużo, wiem, że tutaj mamy właśnie związek dwóch mężczyzn, którzy ym, zmagają się z jakimś kryzysem w tym związku, ym, ale nie wiem nic, nie czytałam i bardzo, bardzo unikałam e, z jakiegokolwiek zagłębiania się w fabułę. Niestety <laughs> już widziałam bardzo różne opinie i że ta książka jest taką troszkę wydmuszką i że nie zostawia um, nie zostawia za dużo w czytelniku, więc no trochę się jej obawiam, um, ale mam, kupiłam e, i na pewno przeczytam, jeszcze nie wiem kiedy, czy, czy uda mi się w tym miesiącu, może tak, bo w sumie nie jest jakoś, nie jest bardzo, bardzo obszerna, więc no myślę, że warto poczekać na trochę więcej recenzji, może coś się wyklaruje, ale no ja i tak chyba przeczytam, skoro już ją mam, no to myślę, że nie będę tutaj szaleć i po prostu ją przeczytam i sama się przekonam, bo, bo jestem po prostu ciekawa. Jak usłyszałam o tej książce, to od razu sobie ją gdzieś tam zapisałam i wiedziałam, że jeśli będzie już premiera polska, no to będę chciała przeczytać. No i jest, mamy, więc zobaczymy, jak mi pójdzie z lekturą. Ostatnią książkę kupiłam sobie rok temu właśnie też na Pride Month, ale nie zdążyłam jej prze- wtedy przeczytać, więc zostawiłam ją na ten rok. Ani złego słowa z wydawnictwa poznańskiego. Książka, o której nie wiem prawie nic również. Wiem, że no mamy tutaj jakąś um, taką brutalną powieść związaną z um, właśnie z homofobią, z, w ogóle z agresją na, dla, na osoby inne, skierowana w stronę osób innych niż białe, heterosek-, heteroseksualne, więc no tutaj taka e, podwójna dawka emocji. Bardzo jestem tej książki ciekawa. Nie słyszałam żadnych opinii, żadnych recenzji, też raczej unikałam. I skoro w tamtym roku nie udało mi się jej przeczytać, no to może w tym w końcu po nią sięgnę, ale niestety nie mogę Ci o niej tutaj za dużo powiedzieć, bo po prostu sama jeszcze za dużo nie wiem, unikałam bardzo, mm, bardzo jakichkolwiek opinii. Zobaczymy, jak to będzie, na pewno jeśli mi się uda przeczytać, no to dam znać. Liczę po prostu na dobrą, trudną, emocjonującą lekturę. I to już wszystko, jeśli chodzi o moje queerowe polecajki i o mój queerowy T B R na Pride Month. Mam nadzieję, że znalazłaś tutaj coś dla siebie. Jeśli tak, no to koniecznie daj mi znać, co masz zamiar przeczytać w czerwcu z okazji właśnie Pride Month i tego tęczowego czytania. A jeśli masz jakieś naprawdę fantastyczne polecajki i nie ma tutaj, nie było w tym zestawieniu książek, które Tobie się podobały i które możesz mi polecić, no to koniecznie, koniecznie zostaw mi komentarz, bo no... liczę, że uda się znaleźć tutaj jakieś nowości, bo um, ja e, oczywiście mam tych książek sporo, ale nigdy nie gardzę dobrymi polecajkami, więc jeśli znasz jakieś ciekawe, queerowe polecajki, które jeszcze mogę wcisnąć w ten swój T B R czerwcowy, no to koniecznie daj mi znać. Tymczasem bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!